Ciągle Zygmunt, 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 czemu nie kręcisz, czemu nie kręcisz, a później kurwa innych kurde to subskrybujecie, jak ty opowiadał jakiś, nie wiem tam, jak się umalować kurde do szkoły, czy coś wyświetleń w chuj, udostępnij w chuj. A Zygmunt to co? Gorszy? Ja też się kurwa umiem umalować. Jeszcze wam kiedyś pokażę. Kolejnym tutaj pytającym jest, trochę się aż boję odpowiadać, bo to jest Don Tomasz, Mafia. Jak oceniasz walkę Pudzian-Popek? Zacząłem oglądać tą walkę, mówię, otworzyłem sobie to piwko, tak jak powiedziałem, że do walki czy do meczu to można sobie tam piwko zasączyć. Biorę, kurde, wiecie, jak to z tymi kapslami jest, latają po całej podłodze, a że tam można było kolejne piwko wygrać, no to szukam tego kapsla, tam się schyliłem pod ten stół, grzebę, grzebę tam, kurde, znalazłem ten kapsel, <laughs> zadowolony. Kurwa, oczywiście nie wygrałem. Podnoszę głowę, patrzę na telewizor, stoi Pudzian z ręką, że wygrał, Popek coś tam, nie wiem, pod siatką. Fani Popka płaczą tam za tą siatką. Mamy im smoczki podają, dwóch tam jakiś stoi z butelką, chyba mleko było. Machają mu, ten im grzechotki rzuca. Dobry człowiek, powiem wam, dobry człowiek. Tyle było po walce, kurde. Jedyne co mnie to zastanowiło po tej walce to Pudzian mu zrobił te tu krechy takie? Ja nie wiem, czy ten Pudzian jakiś sadysta. Tak okaleczyć człowieka, no ludzie kochani, no, w walce takiej, kurczę, na pięści, jeszcze jakieś oczy mu przekrwione zrobił. Tak się nie traktuje drugiego człowieka. Nawet za cenę wygranej, no ludzie kochani. Pudzian, wiadomość dla ciebie jest teraz. Szanuj ludzi, szkoda człowieka. A będzie mu żal, nie wiem, pójdzie, znowu te piosenki zacznie nagrywać. Czy ty tak nienawidzisz ludzi, Pudzian? Trochę samopokory. Ale nic do ciebie nie mam, oczywiście, <laughs> wiesz, no, nie przyjeżdżaj mi tu i... Ale ja nie mówię, duży jesteś, wiesz, a przy tobie to krzywdy nie rób. Kolejnym pytającym jest Dawid. W jaki sposób można wyfunstrzyć cyncymadełko od bulbotnicy? Nie no, Dawid, słuchaj, po prostu, no, rozjebałeś mnie tym pytaniem. Co ty w ogóle masz z włosów? Nie no, tak nie można, po prostu, takie proste rzeczy. To jest banalna rzecz. Jak masz to cyncymadełko, nie? I obok masz farporator. Wypultoczasz go, ten kawałek obkrętnicy, który tu wystaje z góry, dofulfadorzasz do tej bulbotnicy. Ta bulbotnica się wtedy odbretunia, kalfurzy się w stronę cyncymadełka. Logiczne, ta siła odśrodkowa wyfundrza to cyncymadełko i masz tu prosty sposób, jak wyfundrzyć cyncymadełko od tej twojej bulbotnicy. Jak odkrętnić falfulator, to kurde no wszyscy wiedzą, no ale jak przychodzi co do czego, jak przychodzi do cyncymadełka, to Jezus, nikt nie wie, no ja pierdolę. Ośmieszacie się, po prostu się ośmieszacie. Ostatnie pytanie dostałem od Damiana. Dosyć długie, to je trochę, Damianku, skrócę, dobra, bo tu byśmy to czytali przez większość programu. O co chodzi z tradycją zabijania karpia na święta? Ani to praktyczne, ani to smaczne. Dzieciaki się kąpać nie mogą, bo wanna zajęta. To dobrze zaznaczyłeś. Chodzi przede wszystkim O to, że facet musi pokazać w domu, kto rządzi. Kobiety już nam zabrały całą godność. Człowiek by sobie chciał, nie wiem, pozmywać, nie wiem, podkurzać. No nie może, nie może, bo kurwa oczywiście przyjdzie baba i to zrobi. Gdyś chciałem wymienić żarówkę, też mi nie pozwoliła, powiedziała, a ty nie wiesz którą. Powiem wam szczerze, że poczułem się jak jakiś, nie wiem, no odpad ludzki. Tak nie można mężczyzn traktować. Dajcie nam trochę godności. Z pomocą przychodzi bidny karp. No trudno, albo ty, albo on. Kupujesz, wrzucasz, tworzysz pewne złudzenie, wiecie, tak z tymi syndrom sztokholmski czy coś tam. Karp zaczyna was doceniać. Mówi, karmi mnie, pływam sobie, patrzy tylko tak na mnie z pewnym politowaniem. Na pewno chce mi pomóc, jest dobry człowiek. A tu nagle, któregoś dnia, siedząc na kanapie, pijąc sobie piwko, wstajesz, podchodzisz do kuchni, bierzesz ten nóż i rzeczysz do żony. Przyszła ta pora, żeby jeden stwór zabił drugiego stwora. Będą dziwne dźwięki, będzie tam odgłos walki. Nie reagujcie, zaryglujcie za mną drzwi. Albo on, albo ja. Z łazienki wyjdzie tylko jeden. Może to być on, chociaż nie ma nóg, ale w sumie może jakoś tam wypłynie. Mogę to być ja. Ręki sobie nie dam uciąć. Chociaż w sumie on też może mieć nóż. Rodzina zapłakana mówi, żegna się z tobą, tam przytulają cię, dają ci jakieś fanty na drogę. Nie płaczcie za mną, wspominajcie mnie z godnością. Postaram się wrócić, bo was kocham. Poza tym jeszcze nie spłaciłem kredytu za telewizor. Machasz im na pożegnanie, wchodzisz, zamykasz drzwi, podchodzisz do karpia i mówisz tak. To nie jest nic osobistego, ja do ciebie nic nie mam, a wyglądasz nawet na w porządku kolesia, ale ktoś tu musi wygrać. Przyglądasz się, patrzysz w te bidne oczy, on ci jeszcze tak robi to... Zaczyna ci przypominać ciebie na kacu, jak nie ma butelki wody w koło. Zaczynasz czuć tą litość do tego małego stworzonka, oczy wybałuszone, tak samo jak ty, jak zobaczysz ceny wódki w sklepach i kończysz całą sytuację. Wychodzisz, otwierasz te drzwi, wręczasz żonie nóż, patrzysz na nią męskim wzrokiem i mówisz: kurwa, kolegi nie zabij. I tak się kończy kozaczenie, przynajmniej u mnie w domu. Nie można od razu tam, nie wiem, martwego kupić, trzeba od razu szlachtować nożem. Barbarzyńcy jesteśmy czy co? Karp też człowiek. To już by było na tyle, to było ostatnie pytanko. Dzięki, że w ogóle poświęciliście czas, żeby tam coś tam wyskrobać. Widzimy się następnym razem.